Siemandero na kanale Stestujemy. W tym odcinku do testowania wleciała szlifierka kątowa akumulatorowa marki Parkside model P W S A P dwadzieścia L I D cztery. Urządzenie w systemie akumulatorowym dwudziestowoltowym posiada silnik bezszczotkowy, włącznik suwakowy, przesuwamy w prawo i do góry. Prezentowany model szlifierki posiada sześciostopniową regulację obrotów od trzech tysięcy do dziesięciu tysięcy obrotów na minutę oraz hamulec. Posiada system, który zapobiega samoczynnemu włączeniu urządzenia, jeżeli pozostawimy szlifierkę na włączonym włączniku i wyjmiemy i ponownie zainstalujemy w slocie akumulator. Oraz posiada moduł Bluetooth. Osłona tarczy tnącej z regulacją umożliwia zamocowanie tarczy tnącej o maksymalnej średnicy sto dwadzieścia pięć milimetrów. W zestawie otrzymujemy nakrętkę zaciskową tarczy, która umożliwia beznarzędziową wymianę oraz dodatkową plastikową osłonę tarczy. Wizualnie korpus wykonany z tworzywa, posiada smukłą ogumowaną rękojeść, obudowa przekładni częściowo spłaszczona, wykonana ze stopu, możliwość zamocowania bocznego uchwytu z lewej, prawej strony i pośrodku obudowy przekładni. W dolnej części korpusu po obydwu stronach znajdują się filtry przeciwpyłowe. Wysokość z akumulatorem osiem amperogodzin i zamocowaną tarczą tnącą około trzydzieści dziewięć i pół centymetra, szerokość korpusu około siedem centymetrów, szerokość z uchwytem bocznym i tarczą tnącą około dwadzieścia pięć i pół centymetra, waga samego body bez akumulatora kilogram sześćset sześćdziesiąt dwa gramy, waga z akumulatorem cztery amperogodziny dwa kilogramy dwieście siedemdziesiąt jeden gramów, waga z akumulatorem osiem amperogodzin dwa kilogramy sześćset sześćdziesiąt siedem gramów.
W mojej ocenie najważniejsze plusy prezentowanej szlifierki, biorąc pod uwagę, że jest to urządzenie budżetowe, to moc, funkcjonalność i ergonomia. Jeżeli chodzi o moc, to najwyższą sprawność podczas pracy wykazuje z zainstalowanym w slocie akumulatorem osiem amperogodzin. Ergonomicznie bez uwag, relatywnie dobrze się nią pracuje, rękojeść zapewnia dobry chwyt, poza tym dobrze wyważona oraz waga samego urządzenia jest umiarkowana. Jeżeli chodzi o minusy, to szlifierka ma lekkie wibracje podczas pracy, może nie są one uciążliwe, ale jednak występują. Oraz jeżeli tniemy bez dodatkowej osłony tarczy tnącej, to iskry podczas cięcia lecą wprost na akumulator. Ale myślę, że na te minusy trzeba patrzeć przez pryzmat budżetowej ceny zakupu urządzenia. Kończymy dzisiejszy odcinek. Napiszcie widzowie w komentarzach, co sądzicie o testowanej szlifierce. Jeżeli podobał się materiał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i do następnego. Piona!